Przeklęte Imperium Dolorum było krainą terroru i smutku. Monumentem dla nieskończonych ambicji Lady Olynder. Od chwili, w której przywódczyni nieumarłych upiorów Nighthaunt przyjęła tytuł Mortarchini, zaprzestano wszelkich prób atakowania tego regionu, gdyż tylko nieumarli mogli postawić stopę w tym zakazanym miejscu. Cytadela Sylontum była stolicą tego ponurego imperium i miejscem, z którego Lady Olynder wydawała swoje dekrety. Mroczne, ale pełne dostojności korytarze jej siedziby nawiedzane były przez nieskończone zastępy eterycznych upiorów i chronione przed wizytami z zewnątrz najokrutniejszymi klątwami magii śmierci. Miasto umarłych otaczające cytadelę nasączone było aurą niesamowitego żalu i cierpienia, przez co żaden śmiertelnik nie byłby w stanie wytrzymać w nim nawet chwili. Gdyby ktoś, kto żyje, pojawił się w Sylontum, popadłby niechybnie w natychmiastowe szaleństwo, przygnieciony nienaturalną aurą smutku i rozpaczy, która rozerwałaby jego duszę na kawałki. Jednak Mortarchini żalu wśród swoich niezliczonych wrogów nie miała tylko śmiertelników. Jednym z jej potężniejszych przeciwników był sam mroczny mistrz Be'lakor. Jego miecz, ostrze cieni, już raz zasmakował, jak to jest rozerwać spektralną formę Lady Olynder i wygnać ją z krain żyjących. Tą klęskę Mortarchini żalu pamiętała bardzo dobrze i już dawno temu przysięgła, że odpłaci się za nią tysiąckrotnie. Jednak Be'lakor nie miał zamiaru pozwolić jej na zemszczenie się. Demoniczny książę jeszcze z nią nie skończył i miał zamiar uderzyć ponownie, w miejscu i czasie, którego nikt nie będzie się w stanie domyślić. Legiony Mrocznego Mistrza pełne były nienaturalnych horrorów, odpornych na skrajnie ciężkie warunki powodowane aurą dookoła Sylontum. Wieki temu Be'lakor zabezpieczył kilkanaście sekretnych przejść do Krainy Śmierci, zdając sobie sprawę z tego, że kiedyś przyjdzie dzień, w którym pomiędzy zastępami chaosu a śmierci rozpocznie się ostateczna wojna o to, do kogo należeć będą dusze śmiertelników. Przez jedno z tych przejść pierwszy książę miał zamiar poprowadzić swoje wojska, by dotrzeć do zaświatów i stamtąd przeprowadzić atak na Cytadelę Sylontum. Be'lakor był jedną z niewielu istot zamieszkujących osiem krain, która zdolna byłaby do takiego wyczynu.
Jego mroczna legenda rozpoczęła się jeszcze w antycznych czasach świata, który był. Mroczny Książę był kiedyś śmiertelnym wojownikiem o wielkiej reputacji, którego bezlitosność i żądza władzy przykuły uwagę rujnujących potęg. Widząc w Be'lakorze potencjalnego przedstawiciela, za pomocą którego będą mogli zdominować ludzkość, bogowie chaosu wznieśli go do rangi księcia demonów, pierwszego z śmiertelników, którzy dostąpili tego zaszczytu. Nasycony przez energię każdego z bogów, Be'lakor stał się reprezentantem prawdziwej siły chaosu niepodzielnego. Nie jest do końca wiadomo, jak i dlaczego Be'lakor utracił błogosławieństwo swoich patronów. Niektórzy mówią, że próbował zbuntować się przeciwko bogom chaosu, próbując posiąść więcej mocy dla siebie. Inni, że został pokonany w bitwie przeciwko antycznemu bohaterowi i skazany za to przez swych panów na wieczną hańbę. Niezależnie od tego, co naprawdę się stało pomiędzy Be'lakorem a jego bogami, to pewnym jest, że zakończył się jego czas jako wybrańca mrocznych potęg. Od tamtego czasu bogowie chaosu każdego następnego ulubieńca wybierali spośród śmiertelnych mistrzów, tytułując ich wszechwybrańcami. Co było najbardziej upokarzające dla Be'lakora, to fakt, że on nigdy tego tytułu nie otrzymał, a do tego był zmuszony osobiście koronować każdego następnego wszechwybrańca. Koronacja zawsze odbywała się za pomocą artefaktu, znanego jako korona dominacji, aktualnie należącego do Archaona. Te wszystkie historie otoczone są jednak zasłoną tajemniczości i niepewności. Be'lakor został mistrzem oszustwa i działania w cieniu, dlatego jakiekolwiek plotki na jego temat, gdy zostaną rozsiane, to w znacznej mierze po to, by przysłużyć się jakiemuś celowi mrocznego mistrza. Pomimo tego, iż stracił przychylność bogów chaosu, nadal jest jednym z najniebezpieczniejszych wrogów ludzkości. Be'lakor to tyran i manipulator, którego działania odbijają się na wszystkich ośmiu krainach. Nadal, pomimo tego, że jego ego zranione jest utratą tytułu, jest jednym z najpotężniejszych agentów bogów chaosu. Swoją determinacją i żądzą władzy udało mu się stworzyć swoją własną niezliczoną armię, zwaną Legionem Pierwszego Księcia. Składające się na nią demony pochodzą od różnych bogów chaosu, ale łączy ich jedna rzecz. Czy to za pomocą siły, czy oszustwa, w jakiś sposób Be'lakor zmusił ich do spełniania jego woli.
Biorąc pod uwagę jego tajemniczą historię, nie jest dziwnym, że Be'lakor nie dba o to, by w jakikolwiek sposób ukrywać swoją nienawiść do Archaona Wszechwybrańca. Ta dwójka walczyła u swego boku podczas niezliczonych wojen z armiami Boga Króla Sigmara, ale i jeden, i drugi z przyjemnością obserwowałby upadek i przegraną swojego konkurenta. Co ciekawsze, bogowie chaosu zdają się czerpać nieopisaną radość z tego konfliktu, raz po raz napuszczając ich na siebie nawzajem. Różnice pomiędzy Archaonem a Be'lakorem są ogromne. Ten pierwszy woli uderzać bezpośrednio w swoich wrogów, demonstrując przy tym swoje okrucieństwo i siłę. Be'lakor natomiast zdecydowanie jest o wiele bardziej subtelnym wojownikiem. W ciemnościach siedzi i planuje, realizując swoje intrygi rozprostierające się po wszystkich krainach, siejąc ziarna niepokoju, które na przestrzeni wieków doprowadziły do upadku niejednej cywilizacji i niejednego króla. Strach i cień to ulubione bronie Mrocznego Mistrza, a zaskoczenie, oszustwo i trucizna to jego ulubione metody zwycięstwa. Nie wszystkie bitwy da się jednak wygrać, ukrywając się w cieniu. Kiedy Mroczny Książę uznaje, że wymagane jest użycie bezpośredniej siły, rusza na pole bitwy we własnej osobie, dzierżąc swój miecz, ostrze cienia. Nadal posiadając niesamowitą moc, jaką daje mu bycie demonicznym księciem, potrafi rozerwać kogoś w pół gołymi rękoma oraz latać wysoko w powietrzu za pomocą ogromnych skrzydeł demona. Nie dba również o tak błahe rzeczy jak honorowa walka. Jest mistrzowskim czarnoksiężnikiem i największą przyjemność sprawia mu upokarzanie swoich przeciwników. Czy to za pomocą rzucania na nich zaklęć, które wysysają z nich siłę, czy na przykład za pomocą odrywania ich kończyn jedną po drugiej. Przez całe wczesne wieki ery Sigmara Be'lakor był zadowolony z faktu, że Archaon i jego legiony prowadzą wyniszczającą wojnę przeciwko Sigmarowi i jego sojusznikom. Sam brał udział tylko w tych bitwach, które były dla niego opłacalne, albo gdyby brak jego udziału spowodowałby gniew bogów chaosu. Nieustannie jednak jego szpiedzy, zarówno ci demoniczni, jak i śmiertelnicy, przygotowywali grunt pod powrót Be'lakora. Wyłapywali słabości jego potencjalnych wrogów, które będzie można później wykorzystać, oraz polowali na artefakty i tomy pełne zakazanej wiedzy, które będą potrzebne Be'lakorowi w jego przyszłych wojnach. W trakcie gdy armie jego największego rywala osłabiane były nieustannym cyklem wojny, Legion pierwszego księcia rósł w siłę, rozsiewając jego wpływy w każdej z armii chaosu.
To na rozkaz Be'lakora jeden z zastępów demonów zniszczył jeden z wielkich silników przepowiedni Oka Tepoka, blokując Slanom wgląd w jego plany. To na jego rozkaz Serafonowie dowiedzieli się o tym, gdzie znajduje się srebrna wieża zjadacza tomów. W interesach Mrocznego Księcia było to, by ta starożytna konstrukcja została zniszczona. To jego agenci uwolnili lorda Veritanta Kaisera Waenbrechta z więzienia nowo powstałej bogini Morathi. To Be'lakor dopilnował tego, by mieszkańcy Azyru dowiedzieli się o zdradzie ze strony kultu Khane'a i o ich brutalnej aneksacji Anvilgardu. Kiedy w całych ośmiu krainach opowiadano o wojnie pomiędzy krainami Hysh i Shyish i o tym, że Teclis i Nagash rzucili się sobie do gardeł, Mroczny Książę uznał, że nadszedł decydujący moment dla jego planów. Bogowie toczyli ze sobą wojny. Osiem krain ogarnął wszechobecny chaos. Nikt nie był już w stanie przeciwstawić się planom Be'lakora. W momencie, w którym bogowie porządku zorientują się, co się stało, będzie już za późno. Mroczny Książę w końcu zdobędzie obiecany mu tytuł największego z czempionów chaosu, a niebiosa zapłoną jego ambicją. O tym jednak, co działo się dalej, porozmawiamy sobie następnym razem.